Musisz działać w duchu doskonałości i nigdy nie pozwolić sobie na przeciętność. Przeciętność nie jest możliwością. Kiedy jesteś przeciętny, będziesz narażał się na duże kłopoty, a ludzie będą podkładali ci kłody, o które w końcu się potkniesz. Kto jest podziwiany? O kim pamięta historia? O zwycięzcach? Nikt z nas nie urodził się po to, by siedzieć w kącie i nie powiedzieć osoby światu, Marek Aurelius nie kłamał mówiąc, jak długo zamierzasz czekać, zanim zażądasz dla siebie tego co najlepsze. Kiedy naprawdę czujesz się jak ktoś wyjątkowy, świat traktuje cię inaczej. Kiedy jesteś przeciętny, to nie kosztuje tylko ciebie, to kosztuje wszystkich innych, całą twoją rodzinę i ludzi, którymi się otaczasz. To osoby Cię obserwują. Stań się tym jedynym liderem, stań się inspiracją, tą jednostką, która ich popchnie, która pokaże im inną ścieżkę. Zamiast mówić, zacznij robić. Ocenia się drzewo po owocach, które przynosi, a nie po owocach, o których mówi. Nikogo nie interesują Twoje plany, cele i tym, kim chcesz się stać. Nie potrzebujesz wsparcia, nie potrzebujesz klepania po plecach, nie potrzebujesz aprobaty ze strony innych. Te rzeczy są tylko przeszkodą. Wyobraź sobie, że zdobywasz to, o czym pragnąłeś. Ludzie cię lubią, przybijają ci piątki, po czym potykasz się. Wszystko się odwraca. Popełniasz błąd, tracisz pieniądze, bankrutujesz. Nagle piątki zamieniają się w podziwianie tynku na dachach bloków, a wszyscy ci poklepywacze znikają. Znika chwała, którą miałeś. I na co trafiasz? Na depresję. Pamiętaj, wysokie standardy i oczekiwania wobec innych chronią cię przed doświadczeniami oraz niskiej jakości życiem. Największy przeciwnik znajduje się w twojej głowie i nie jest istotne, co się nam przydarza, ale znaczenie ma to, jak to interpretujemy. Ciągle atakuj. Masz być w ofensywie i wywierać presję, presję, presję i jeszcze raz presję. Nie cofaj się. Naprawdę tego chcesz? To dlaczego znów bierzesz telefon do ręki i przeglądasz wszystkie te rzeczy? Jeżeli naprawdę masz w sobie chęć, determinację, nie obchodzi Cię co jest w telewizji, nie obchodzi Cię co u innych. Kiedy ktoś zaprasza Cię na imprezę mówisz NIE, bo jedyne na czym Ci zależy to sukces. Kiedyś Eric Thomas powiedział: Wiesz, kiedy możesz być pewien, że dochodzisz do tego miejsca, w którym jesteś w 100% zaangażowany i oddany temu, co robisz, kiedy potrzebujesz sukcesu. Tak bardzo jak oddychania, kiedy nie liczy się dla ciebie nic innego. Większość nigdy nie dochodzi do tego stanu pożądania. Wystarczy, że są zmęczeni i rezygnują. Nawet jeżeli nie masz siły, nawet jeżeli przygniata cię potężny ból, Twoim obowiązkiem jest wygrać. Masz próbować, póki ci się nie uda. Ból jest przejściowy i nie tylko wytwarza w tobie prawdziwą bestię, ale na końcu przynosi ci chwałę. Wyobraź sobie, że to wszystko stoi już przed tobą, tylko potrzebujesz jeszcze jednego powtórzenia, jeszcze jednego. Nieprzespanej nocy, jeszcze jednego treningu, jeszcze jednego rozstania, jeszcze jednego zerwania złej znajomości. Poświęć się, dla niektórych może to być używka, dla niektórych serial, dla niektórych dziewczyna czy chłopak. Nie powinny interesować Cię poświęcenia, kiedy nie odczuwasz tego brakującego elementu. Powinieneś się poświęcać, kiedy jesteś w stanie pożądania, kiedy masz na to ochotę, ale mówisz nie! Wyobraź sobie, że jeżeli tego nie zrobisz, jeżeli nie napiszesz tego maila, nie wystąpisz przed szereg, nie pokażesz swojego prawdziwego ja, to nie tylko zatracisz siebie, ale również zawiedziesz swoich najbliższych, zawiedziesz swoich przodków, aż w końcu staniesz się zawisty. Co doprowadzi cię do miejsca, w którym nigdy nie chcesz się znaleźć. Chwilowa satysfakcja oznacza porażkę. Poddanie się impulsowi również, kontrola emocjonalna to niezbędna funkcja do dojrzałości oraz wielkości. Życie jest trudnym procesem i nieustającą walką jest kwestią perspektywy oraz interpretacji. Kiedy spojrzymy na wybitne jednostki, a nawet historyczne postacie ich droga praktycznie zawsze była. Przepełniona cierpieniem. Dobre życie nie musi być ani przyjemne, ani szczęśliwe. Dobre życie to zmierzanie w kierunku celu, z poczuciem sensu i wiarą, że to, co robimy, będzie za sobą niosło pozytywne konsekwencje w przyszłości. Cytując taleba, bohaterowie są bohaterami, ponieważ są bohaterscy w zachowaniu, a nie dlatego, że wygrali lub przegrali. Jako ludzie potrzebujemy problemów, potrzebujemy trudności, potrzebujemy załamań. Brzmi to kontrowersyjnie, ale te chwile są niezwykle ważne, ponieważ to one są budulcem naszego niezłomnego ducha. Należy zaakceptować to, że jesteśmy na polu bitwy. Należy zaakceptować to, że rzeczy nie idą po naszej myśli. Ale jak zmierzamy w kierunku czegoś wyższego rzędu, to pomimo ciężkich obrażeń dalej to robimy. Nie oznacza to jednak, by bezmyślnie popełniać błędy. Nie oznacza Oznacza to, że nie tworzymy okoliczności. Czas usiąść, spojrzeć na siebie i być ze sobą całkowicie szczerym. Być może niesiesz za sobą stary bagaż w postaci depresji, traumy i tym podobnych rzeczy. Być może wierzysz, że ktoś cię uratuje albo wyciągnie do ciebie pomocną rękę. Czas to zostawić. Czas być wdzięcznym za każdą chwilę w twoim życiu. Jest mnóstwo ludzi na świecie, którzy przeszli przez to samo, otrzepali się i dzisiaj są na szczycie. Żyj ze świadomością tego, jak na końcu będziesz się czuł, wiedząc, że nie wyszedłeś z tej rozgrywki jako zwycięzca. Ed Milet przytoczył kiedyś pewne słowa i brzmiały one tak. Śmierć jest nieunikniona, a kiedy umrę, wierzę, że spotkam człowieka, który był mi przeznaczony, i modlę się, abyśmy byli identycznymi bliźniakami. Dlatego żyję z zamiarem i celem. Każdy dzień, każda decyzja, którą podejmuję, przybliża mnie lub oddala od tej drugiej wersji, którą spotkam. Piekłem byłoby spotkanie tego człowieka i uświadomienie sobie, że jesteśmy zupełnie obcy. Jakie dziedzictwo chcesz pozostawić po sobie pod koniec życia? Jak chcesz być zapamiętany? Wyobraź to sobie w swoim umyśle i użyj tego jako paliwa, które pomoże ci podejmować codzienne decyzje. Zawsze znajdziemy ludzi, którzy będą mieli gorszą historię od nas, a i tak wyszli z ręką uniesioną ku górze. Życie nie jest sprawiedliwe i nie wynagradza nic nierobienia. Jeżeli chcesz czegoś dobrego, szukaj tego u siebie. Jak mawiał Seneca, nawet jeśli na scenie pojawi się jakaś przeszkoda, ich wygląd można jedynie porównać z chmurami, które dryfują przed słońcem, nigdy nie niszcząc jego światła. Nieustanne nieszczęście przynosi to jedno błogosławieństwo kogo zawsze atakuje tego w końcu wzmacnia Musisz być w tym całym sobą absolutne skupienie cel strzał odnajdź swoją misję oraz odpowiedzialność która z tą misją się wiąże to w tym znajdujesz głębsze poczucie sensu nie możesz być na łódce która nie zmierza w żadnym kierunku nie ma znaczenia to, czy twój portfel jest wypełniony banknotami, czy jesteś obkupiony rzeczami materialnymi. Kiedy stoisz na środku morza i nigdzie nie płyniesz, w końcu przyjdzie huragan. W końcu uderzy fala, która wpłynie na strukturę łódki. Steven Pressfield pisał, że boimy się odkryć, że jesteśmy czymś więcej niż nam się wydaje. Więcej niż sądzą nasi rodzice czy nauczyciele. Boimy się, że faktycznie posiadamy talent, o którym mówi nam nasz. Cichy, mały głos, że faktycznie mamy odwagę, wytrwałość oraz zdolności do zrobienia tego, czego chcemy. Boimy się, że naprawdę możemy sterować naszym statkiem, wywiesić flagę i dotrzeć do naszej ziemi obiecanej. Większość z nas idzie przez życie krążąc, uciekając od przeznaczenia i udając, udajemy, że jesteśmy zadowoleni z naszej obecnej sytuacji. Że w sumie nie jest tak źle. Beznadziejne relacje, beznadziejny sen, beznadziejna dieta, nieumiejętność kontrolowania samego siebie to wszystko jest w porządku. Udajemy, że nie mamy żadnych wyjątkowych ambicji czy pragnień, podczas gdy tak naprawdę w głębi duszy chcemy czegoś więcej. Nigdy nie oszukuj samego siebie. Nie pozwól, by kłamstwo przedostało się do środka. Parafrazując Fiodora Dostojewskiego, człowiek, który okłamuje sam siebie i słucha swojego. Kłamstwa dochodzi do punktu, w którym nie może odróżnić prawdy w sobie lub wokół siebie, a więc traci cały szacunek dla siebie oraz innych, a nie mając szacunku, przestaje kochać i dochodzi do zupełnego zezwierzęcenia w nieprawości swojej. Szukaj możliwości, które pozwolą ci wykonać krok, i każdy z nas je ma. Wszystkie zasoby, których potrzebujemy, mamy w sobie, i to działanie w kierunku naszych priorytetów wyznacza naszą wartość oraz jest wskaźnikiem. Który pokazuje kim tak naprawdę jesteśmy Człowiek w swojej istocie jest potęgą Ale kiedy robi wszystko by temu zaprzeczyć Zatraca się aż w końcu staje się to jego codziennością Bądź spokojny Nie widziałeś jeszcze najlepszych dni swojego życia Mimo że możesz być od nich bardzo daleko Twoja potęga woła Nie zabijaj mnie Joe Rogan powiedział kiedyś byś żył tak Jakbyś był bohaterem w swoim filmie Wyobraź sobie, że ekipa wraz z kamerami podąża i obserwuje każdy Twój ruch. Zastanów się, co zrobić, by Twoje dzieci pewnego dnia obejrzały ten dokument i poczuły dumę. Być może. Teraz grasz rolę przegranego. Jednakże reżyserowi przestała się ona podobać. Przestało podobać mu się ciągłe narzekanie czy robienie z siebie ofiary. Chce, żebyś wyszedł naprzeciw swoim słabościom. Chce, żebyś ustalił swój harmonogram dnia i co robisz o każdej konkretnej godzinie. Zależy mu na tym, byś był zdyscyplinowany w swoich postanowieniach i przestał wpadać w pułapki, które sam sobie podkładasz. Zaczęła irytować go nuda, którą przeżywasz każdego. Dnia w pracy. Nie chcę już słuchać o wymyślonych problemach Twoich znajomych. Nadał Ci teraz rolę superbohatera, który pomimo problemów siada, wkurza się na swoje życie i całkowicie je odwraca. Ironia tej sytuacji polega jednak na tym, że to my jesteśmy reżyserami reżyserami nie jest rząd, nie jest nikt z naszej rodziny, nie jest nim Twój mentor czy nauczyciel. Jak przebiegnie ta historia, zależy tylko od Ciebie. Zadaj sobie pytanie. Czy chciałbyś pójść do kina na film, gdzie po pierwszej porażce ktoś siada, poddaje się, a następnie rezygnuje i nie robi nic niezwykłego? Czy chciałbyś oglądać film, który polega na ciągłym zapętlaniu tej samej sceny? Czy to nie jest nudne, a jednak większość wybiera tę ścieżkę? Dlaczego? Bo przyjmuje się opinią innych. Stawia zadowolenie Innych ludzi ponad swoim. Nie potrafi przeciwstawić się oraz włamać z tłumu i być tą osobą, która powie stanowcze nie wobec powiedzeń oraz w cudzysłowie mądrości, które przyjęło się za słuszne. Powinieneś szukać trudnych wyzwań, robić rzeczy, które są trudne. Nie musisz tego lubić. Mało komu za każdym razem sprawia przyjemność powtarzanie tego samego. Mało komu sprawia przyjemność codzienne zarywanie nocy, po to, by rozwinąć swój biznes. Przecież. Każdy z nas ma gorsze dni. Ale jednak te osoby to robią, bo są na tyle zdeterminowane i nie podchodzą arogancko do wizji, które posiadają. Nigdy nie są wobec nich lekceważący. Uznają ją za siłę, gdyż rozszerza ona nasz wachlarz możliwości i przygotowuje na to, na co wcześniej nie byliśmy gotowi. Muhammad Ali wykrzykiwał, że nienawidził. Każdej minuty treningu, ale nie rezygnował. Nawet jeżeli robisz to, co kochasz, w pewnym momencie pojawi się moment wypalenia. A wypalenie to nic innego jak nieumiejętność poradzenia sobie z emocjami i tego, co siedzi u nas w głowie. Kiedy Twój umysł mówi Ci, że skończyłeś, że jesteś wyczerpany, że nie możesz iść dalej, to tak naprawdę dopiero zaczynasz prawdziwą przygodę. Kiedy spojrzysz na ludzi, którzy są wybitni w swoich dziedzinach, to jedną z cech, która ich wyróżnia, to to, że są nie do przepracowania. Praktycznie nikt nie jest w stanie dorównać. Ich etyce pracy. Nieważne czy jest deszcz, śnieg, nie interesują ich zewnętrzne okoliczności. To są te osoby, które widzisz, jak biegają lub trenują, kiedy wszyscy inni śpią, lub nie widzisz ich, bo oni pracują. Musisz być gotowy, nawet jeżeli nie masz umiejętności, jak inni, by robić więcej. Ale to, o czym nie możesz zapominać, to że życie jest wielowymiarową grą. Nie możesz pozwolić sobie na słabość w żadnym aspekcie. Wysoka pozycja w pracy nie ma znaczenia. Jeżeli nie jesteś dla nikogo ważny, musisz mieć ludzi, do których możesz zadzwonić, którzy odbiorą telefon i pomogą ci niezależnie od okoliczności. Kiedy zobaczą twoje nazwisko wyświetlane na telefonie, przez chwilę się nie zastanowią, odbiorą. Jeżeli będziesz potrzebował, wystawią rękę w twoim kierunku działaj na wielu frontach bądź gotowy stawiać się w pozycji ucznia i nie pozwól by ego przejęło kontrolę unikaj aroganckich myśli mówiących o tym że nie musisz się już uczyć wkładać wysiłku że już prześcignąłeś tego kogo miałeś i możesz odpocząć jeżeli widzisz że twój konkurent pracuje 5 godzin ty pracu 10, nawet jeżeli jesteś lepszy od niego, to nie ma znaczenia. Nie pozwól sobie na zachłośnięcie się chwilowym zwycięstwem oraz przyjemnościami. Jak twierdził, Epiktet oraz Seneca nigdy nie ufaj dobrobytowi. Tak samo przyjemność, jest ona jak rodzaj przynęty. Rzuca się przed wszystkim, co jest naprawdę złe, i łatwo zwabia chciwe dusze na hak zguby. A być może teraz siedzisz i czujesz, że nie jesteś dobry w niczym, jednak przepracowując innych, mając cały czas otwartą głowę na wiedzę i posiadając konsekwencje, w końcu wyrobisz w sobie ten nawyk wygrywania. Zawsze mów o sobie z dumą. Nigdy nie obrażaj siebie publicznie, ale również wewnętrznie. To, co do siebie mówisz i jak ze sobą rozmawiasz, nadaje ci kierunek. Jeżeli grasz przeciwko sobie, poprowadzi cię to w stronę nienawiści. Jak mówił Jordan Peterson, przestań mówić rzeczy, które sprawiają, że jesteś słaby i zawstydzony. Mów tylko. Te rzeczy, które czynią ci silnym. Rób tylko te rzeczy, o których możesz mówić z honorem. Wypowiadane słowa sprawiają, że albo wzrastasz, albo powoli się rozpadasz. Zazdrość jest efektem ubocznym lenistwa i tego, co o sobie sądzimy. Jeżeli mamy złe zdanie na temat samego siebie, zaczynamy patrzeć na innych ludzi z pogardą. Piszemy negatywne komentarze w internecie, bo powoduje to fałszywy wzrost poczucia własnej wartości. Wbrew pozorom, wielu ludzi wie co chce robić, jakie ma plany, a jednak spędzają cały swój czas i energię na kłótni przeciwko temu, czego chcą. Chcę założyć swój biznes, ale rynek jest zbyt konkurencyjny. Poprowadziłbym podcast, ale jest ich przesyt i nikt nie będzie tego oglądał. Sama świadomość tego problemu nie wystarczy. Masz wykonać krok już dzisiaj. Pokonać ten opór, który Presfield opisuje w swojej książce i wygrać z bestią. Poddanie się oporowi deformuje naszego ducha, zniewala nas i sprawia, że jesteśmy mniejsi. Kiedy zaczniesz trzymać kciuki za siebie? Kiedy spojrzysz w lustro i jak radzi Mel Robbins, przybijesz sobie piątkę. Przestań tak bardzo dbać o życie innych ludzi, albo w kółko myśleć o tym, co byś zrobił, gdyby coś się wydarzyło. Czas na działanie. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak nieświadomie możesz być trzymany w ubóstwie, to zobacz odcinek, który znajduje się obok mnie. Koniecznie w niego kliknij. Do zobaczenia. I pamiętaj, że działanie jest najważniejsze.